Cześć, dzisiaj na czarno, bo to jest dobry kolor na to, co się dzieje na rynku kryptowalut pod względem prawnym. Nie będę tutaj mówił ogólników, dam Wam bardzo, bardzo konkretne rzeczy, czego nie przeczytacie po prostu w mediach, no bo media skupiają się na rzeczach publicystycznych. No ale zanim przejdziemy do tych konkretów, to najpierw wypowiedź eurodeputowanego z Chorwacji Sinika. Po co to się robi? Zawsze pod pozorem walki z terroryzmem i prania brudnych pieniędzy. Jednak tak nie jest w tym przypadku, ponieważ punkt 18b rozporządzenia wyraźnie stanowi, że nie obejmuje rozporządzenie osobistego transferu aktywów kryptograficznych między dwiema osobami. Tak więc jedna osoba o złych intencjach może przekazać środki innej osobie o złych intencjach, które zostaną wykorzystane na łapówki, broń, narkotyki. Teraz ważne, to powiedział eurodeputowany. Nie interesuje Was to w walce z terroryzmem i prania brudnych pieniędzy, ale interesuje Was to, co obywatele kupują w sklepach. Dlatego logika przewodniczącego tutaj zawodzi. Mamy zatem dwa rozporządzenia. Mamy MiCA i TFR. MiCA zaczyna być stosowana po upływie 18 miesięcy od wejścia w życie. Wejście w życie nastąpi 20 dnia po opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym UE, co jest planowane na czerwiec 2023 roku. Przypominam zatem, wejście w życie a stosowanie to dwie różne rzeczy. Zatem będziemy mieli najpierw wejście w życie po opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym, a następnie dopiero stosowanie po upływie 18 miesięcy. TFR natomiast ma regulację, że zaczyna być stosowane wtedy, kiedy MiCA. Dodali jednak klauzulę, że już 9 miesięcy po wejściu w życie, a przed rozpoczęciem stosowania instytucje finansowe, np. banki, instytucje płatnicze, muszą zaadoptować plan wprowadzenia w życie regulacji w celu realizacji stopniowego stosowania. Więc nie będę tutaj mówił o MiCE, bo o MiCE można mówić mnóstwo rzeczy, o stablecoinach i wielu, wielu innych rzeczach. Ten kolor czarny dotyczy właśnie tego rozporządzenia TFR-owskiego. Więc w tym rozporządzeniu TFR-owskim mamy określone obowiązki i kwestie tego, kiedy trzeba weryfikować drugą stronę transakcji. Więc jakie są obowiązki? Najważniejsza rzecz, te obowiązki dotyczą dostawcy usług transferu kryptoaktywów, a więc firm świadczących takie usługi. Chodzi tu m.in. o tak zwane kantory kryptowalut. Więc przed udostępnieniem kryptoaktywów dostawca weryfikuje prawdziwość informacji o beneficjencie. Ta weryfikacja ma nastąpić wedle dyrektywy AML-owskiej, czyli zgodnie z polską ustawą AML-owską, czyli krótko mówiąc standardowo dowód osobisty, paszport, bo zgodnie z praktyką nie akceptują innych dokumentów. Dostawcy muszą oprócz tego zbierać informacje o portfelach niehostowanych. Dostawcy muszą prowadzić rejestr wszystkich transferów kryptoaktywów z portfeli niehostowanych. Dostawcy muszą powiadamiać właściwy organ o każdym kliencie, który otrzymał kwotę co najmniej 1000 euro z portfeli niehostowanych. I tutaj najśmieszniejsza rzecz.
Dostawcy przyjmują skuteczne środki w celu zapewnienia, aby zamierzone transfery nie były nadmiernie opóźniane poprzez weryfikację informacji. Także słuchajcie, dostawcy usług z zakresu kryptoaktywów, jeśli zbyt długo będziecie robili jakieś weryfikacje, no to też jest to nieprawidłowe. A oczywiście do tego wszystkiego dochodzą sankcje. Też fajny, fajny zapis. Państwa członkowskie mają zapewnić, aby nakładane były skuteczne i odstraszające sankcje w razie naruszeń na członków organów zarządzających oraz wszelkie inne osoby odpowiedzialne za naruszenie. Tak jak zaczęliśmy eurodeputowanym, tak skończymy eurodeputowanym. Tym razem eurodeputowanym Gunnarem Beckiem powiedział wprost. I to jest też na stronach unijnych zapisane. Jest to rażące naruszenie prawa o ochronie danych osobowych i przypomina zachowanie państw totalitarnej inwigilacji. Więc no, idzie to w złą stronę. Co ja o tym uważam pod względem prawnym? Mam kilka pomysłów, uważam, że da się zawalczyć, żeby dalej rynek kryptowalut się po prostu rozwijał. Dzięki.